Dzień dobry.
Witajcie ludzie, znowu gramy w MLP Fighting is Magic Tribute.
MLP.
Tak, Tribute Edition, ja powiedziałem. Tribute, jakkolwiek się to wymawia, tak.
Oj, nie wiem, ale wiem, że edition.
Tak, <laughs> Edition, no oczywiście. Naciśniemy start. Troszkę przyciszę. Tak, co ja chciałem powiedzieć? Chciałem powiedzieć, że w tym odcinku pewnie będziemy przerabiać kolejne postacie, ale to zaraz,
Versus, schowaj tą myszkę.
bo pomiędzy... Tak, ale muszę nią gestykulować, więc w poprzednich wersjach trochę przestudiowałem komunikator, coś tam dupy sraczowy, teleponę, jakkolwiek się to wymawia. Udało mi się na tym aż jedną bitwę online przeżyć. Tu jak widać są jacyś ludzie. Dokładnie jeszcze nie wiem, może kiedyś po skończeniu omawiania wszystkich postaci, czyli testowania, jak się nimi gra i oczywiście przejścia trybu story, za dużo wiem, że zawsze wiem, że za dużo mówię, takie wciąganie powietrza, no ale to jest moje jakby takie odruch niestety. Pewnie Polaka nie ma i tak się wyłączę, żeby mi dupy nikt nie zawracał, bo pewnie, no znowu wciągnąłem powietrze. No, niestety musicie się przyzwyczaić. Tak, znowu. No, ja później pokażę, jak to się używa. Znaczy mniej więcej jak się będzie używać, na razie to nie wiem. Po prostu krzykłem i zajmiemy się omawianiem postaci. Jeszcze tylko jaki czas. Aha, dobra, będzie równo czasem. Dobra, przechodzimy w tryb versus,
Oto ja jestem Apple Jack.
gdzie przetestujemy nowe osoby, jakimi...
Bo są jakieś nowe dodatki do tego, że ładnie wygląda, czy coś tam poprawione i właśnie dlatego chcemy to pokazać.
Ja przetestuję... No, Twilight.
Weź wyciągnij w ogóle tą klawiaturę.
No tak, więc pierdolut.
A, i ja.
No, nawet mowa mordą jest nawet zrobiona. Trochę powczytuję, ja wybiorę. Tak, czy biblioteka, czy farmen.
Farmen. Farmen.
A no, bo tu taka, chociaż...
Farmen.
Ale dobra. Sweet coś tam akres.
Loading.
Sweet Apple Access, czy jak to się tam... U mnie tak.
Bo są nowe rzeczy i musimy je przetestować. Ale stop, nic nie ruszaj.
Tak, u mnie w szkole się nie uczy wymowy angielskiego, ale... A Google tłumacz nie chce mi się odpalać, żeby...
To. Wszystko pierdolut.
Nie, czekaj, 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 czekaj. Albo dobra. Nie, debug nie.
No.
A nie, debug tak, ale helping nie, bo to daje życie, a chcemy mieć skończone życie, nieprawdaż? Prawdaż.
Co?
Escape.
I teraz command list, bo muszę zobaczyć.
Czy coś doszło? Update'a.
Czekaj.
Pewnie nie, ale się jeszcze okaże.
Czekaj, czekaj, czekaj.
During Summer Rumble.
Aha.
Pamiętasz to?
Nie. <laughs>
O, ja też. Zobaczę, czy coś do Twilight doszło, bo pewnie nie, bo to oczywiście są wykończone postacie w pełni grywalne. Tak, story... Tak, story RS Killmax, to ja wiem. Magic Nova. Jak to się robi? W prawo, w dół, lewo. Dwa razy. Kurde, ale oni męczą.
A weź mnie jeszcze raz, czy ja też mam dwa razy?
Dobra.
Nie, ja tylko jeden raz. <laughs>
I patrz, jak to debile męczą. No, mogliby ustawić prostsze, że na przykład takie, że jest większy czas na wykonanie tego kombosa, ale oczywiście nie.
Dobra, weź.
Musisz palcować tak, obrabiać tą klawiaturę, ile wlezie.
Stryk.
Dobra.
Dodaj, trzeba dodać.
No, dziękuję.
O. Zobaczmy, czy to...
Ukłon przed bitwą.
A.
No, dobra. Fight! Ostawione, ogłoszone publicznie, więc zacznijmy się walczyć. Czekaj, muszę być z lewej. Zamieńmy się miejscami, co? Czekaj, w ogóle.
Nie!
Także. No proszę, zrób tą nową. Ja chcę nową. Niestety nie pamiętam, jak to się robi, ale jakoś tak trzeba palcować.
Tak, trzeba.
O, dziękuję, dziękuję komputrze.
Tylko ekran się zepsuł.
No, powinien być czarny, ale oczywiście nie. Nasi twórcy tego...
O, właśnie.
Ej, co to?
Uhuhu!
To nie miało być tak daleki zasięg.
Ty, to czwórka tak działa.
A ja czytam książkę. Nie przeszkadzaj, jak czytam książkę, ej. Muszę ci obrobić rowa. O, czekaj, jak się Sparkle dawało. O, tak o.
Nie dasz żadnego sparkula.
Pamiętam. Patrz, prawie Twilight ci dupę obrobiło. Dawaj, Twilight, dawaj, bo wierzę w ciebie, wierzę w twoją moc książki. Ty przecież...
Zesraj się.
No i...
No. Ze mną nie wygrasz. O, widzisz, to między innymi nowe i... A, i pęknięcia na ziemi są nowe.
Da.
Czekaj, dodam tego. O.
Manation Fulation. Dobra, Turbonet to coś tam, co do cokolwiek. O, o to mi chodziło. Futerro zmarnował moje cenne, magiczne książeczki. Ale czekaj, jak to się robiło?
<laughs>
Dajesz, Twilightie, ty masz książkę, a to jest przedmiot zbrodni, zabójstwo, przedmiot tępy, który może wywołać rany ciężkie od pobicia lekkiego. Nie wiem, co mówię, a ty nie umiesz. Dobra. O, w powietrzu.
No da się.
Jestem tutaj. Teraz tu książeczką ci sparkluję.
Dlaczego nie mogę zrobić mojego kombosa? Kurde, i coś wolno chodzi to wszystko.
Ha, dobrze, bo ty ostatnio jakieś takie, nie wiem, czytowałeś na niej, że... O, ciągle to robiłeś i denerwowałeś człowieka psychicznie. Bo nic się nie dało robić. No, jak zwykle znowu ręka mnie boli od tego palcowania. No ludzie, widzicie, trzeba trochę trenować, żeby tak rękę rozruszać.
No, mnie też boli ręka.
Ale jest warto.
Ała, ała.
I overestimated the power necessary.
Oszukiwałeś.
No, ale patrz, jak się ukuniło. <laughs> Tylko
Ale przynajmniej w nocy jest.
latarnię by tu włączyli.
Czekaj, dodam mi ci, żeby było sprawiedliwie.
Okej. Ej, co ty to, co to?
Nie wiem.
Tak, ja w powietrzu, kopytko powinieneś mi czyrknąć.
Nie wiem.
Aha! Teraz prosiłbym, szanowne państwo, komputerstwo, co tam odpowiada za procesy w komputerze, żeby mi zaliczyli kombosa coś tam supernowa.
Wcześniej mi nie chciało zaliczyć, także to jest bardzo dobrze.
Aj, ty. O, dziękuję, dziękuję, bardzo dziękuję.
Kurwo.
Na to oczekiwała, jeszcze tło się psuje, no jak na złość. Wycofaj się i atakuj. I wtedy, kiedy nie chciałem, to aj dobra, nieważne, po prostu wal z kopytka, dziewczyno, kubito. Ogarnij kopytka. Ha!
No zgiń!
Dobrze, tu się nie da kopać się na ziemi, człowiek.
No!
Aj to maj to.
No, z Applejack nie wygrasz, jestem za dobrym gamerem. Coś za bardzo, za często wygrywam od ciebie.
Ej tam, czekaj, co tu mieliśmy jeszcze przerobić?
No to samo, tylko że na innej planszy, bo każdy odcinek inne postaci.
Aj, niech będzie.
Oj, Raritiłem trochę mi źle idzie. To w następnym odcinku może o to.
No. Tak, teraz będzie w chacie Twilight, będzie...
Będzie rozruba.
Będzie, jak to się nazywa? A, rewanż, będzie rewanż. Twilight, zrewanżujesz się, wierzę w ciebie, a moje ręce już bolą.
Mnie też bolą, ale trzeba wytrzymać.
Czekaj, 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 czekaj chwilę. Dobra, 3, 2, 1, go. Z kopytka, dziewczyny. Zapieprzać, zapieprzać, ty Twilight książki używaj niczym ta bibliotekarka. O, dobrze, dobrze, moja dziewczyna, moja.
Dupa twoja, kurde mać, mi się ma udać.
No.
Aha, przeskoczyłem cię, a kuku. Teraz prosiłbym o taki trik pewien. Proszę cię. Dobrze, dzięki. O, nawet widać, jak w chacie ładnie u Twilight. Światło weszło do domu, niczym główienko.
No, żeż kurde.
Oj, zmieńmy temat może. <laughs> Jakie główienko. O, co to za piruet w powietrzu na różnych osiach symetrii? Co ja to mówię? No ale Twilight, no proszę cię, nie w tą stronę strzelasz sparklelszem. No, w twoim domu, żeby cię gość owalał, no.
Jest, udało się.
Haha, a z książki ci kto inny przypieprzy.
Kurde, ale patrzcie, ile życia. Ci się nie udawało i cudem wygrałeś, a ja kurde tak specjalnie palcowałem.
Dodaj tamtego.
Wiem, czekaj, o.
Czekaj chwilkę, palcem raczej nadgarstki, bo to takie dziwne wygięcie, jeszcze takie używanie nadmierne mięśnia. 3, 2, 1, go. Dobra, dawaj. Jeszcze ci życie nie zabrało, no nie.
<laughs> Ty, nowy odgłos dodali to takie. Ała, moja ręka, moja ręka, ała, jak boli.
A pomyśl, jak jest online i walczysz o... Czego ty masz pełne życie?
Bo ja wiem, nie wiem.
Ej.
No ja nic nie dodawałem. Serio.
Czyżby to był bug gry? Lipuerty.
A może zrobiłem jakieś kombo na dodanie życia?
No nie ma takiego.
Kurde, miałem się cofać.
Czytaj, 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 czytaj.
Spieprzaj, spieprzaj, spieprzaj.
Ej, do tyłu szłem, szedłem. Ale skakanie przez skakankę. Niczym. Czuję, że przegram ten mecz, bo trochę to niesprawiedliwe takie, bo nagle ci życie doszło do pełna.
Ja nie wiem jakim cudem. Ja tam w ogóle palców nie pcham, bo nie mam jak.
A, wiem, bo ty masz na klawiaturze numerycznej tej na całej klawiaturze. Nie tej z boku, tylko... No i
No. I chuj. I H znaczy. O, 5 sekund nawet do końca było. Ała, kurwa, ale bolą mnie.
dobija martwego, to nie fair.
Czekaj, dodam tego.
Dodaj manę.
Czekaj. Dobra.
Jeszcze czekaj na mnie, bo...
A, palce, ręce, kurde, nadgarstki, wszystek. Dobra. Co to było?
Co to było?
Takie piu.
Nie wiem.
Mam tak troszkę kombosy rozpracowane,
Dobrze. Ja też. Po prostu ludzie, jakby to powiedzieć, jakby wykonać kombos dla Twilight. Jak macie na strzałeczkach, nie wiem, trzeba testować, bo też chyba znaczenie, po której stronie jesteście planszy też ma znaczenie. To trzeba tak,
a to nie możesz się po prostu to samo robić, to tyle, że się cofa, to nic się nie dzieje.
to znaczy robić trzeba taką falę palcami pomiędzy tymi klawiszami, co są wyznaczone. Jak jest na przykład taki strzałka w prawo, tak pomiędzy prawo a dół, to znaczy, że trzeba taki jakby przemieścić ten klawisz.
No walczysz, kurde. Ała, kurwa, ale bolą mnie ręce, nie wiem, czy wygram.
Czyli tak robić taką falę. Nie wiesz, jak ja się wytężam, żeby cię pokonać. Dziwię się, że klawiatura nie pęknie, a ja przegrywam. Jak to realnie niemożliwe.
Yeah!
Bo miałem zmęczenie i się rozgadałem, nie wiem po jakiego. Chciałby tu...
I tu chyba będzie kunic.
Tak.
Kunic!
Bo też...
Punic!
Tak, bo ten film trochę waży, a zanim się przetworzy w moim programie, to trochę mija czasu i ogólnie trochę waży, więc też się długo wysyła.
Poni. <laughs> Trochę tak.
Tak, co by następny odcinek przerobimy? A, następny odcinek przerobimy tak, dwie ostatnie postacie, czyli ja Pinkie Pie i...
Raritieła. A ja Raritieł.
Tak, czyli Rotrioszka, Rarycia i to po chińsku, co tu po japońsku, co tu pisze. To jest litery...
Chuj! Ha! Gej!
Nie, prędzej to Pinkie pisze, ale nie.
No.
Ech, no, więc to będzie chyba koniec. Weź tam Escatation.
Ja. Do ładniejszej piosenki, tak jakby.
W tle Applejack.
Jeszcze grolowanie do tego.
Dobra, cicho bądź. No, więc z tego to miejsca ludzie się będę się z wami żegnał. <laughs> Cicho, zamknij mordę. Będę się z wami żegnał, więc subscription, application, górę, dobry komentarz was proszę. I zachęcam was do oglądania moich innych filmików
Co ja takie ręce?
z tej oto agencyjnej gierenc. No i pomyliłeś mnie, kur... No, w każdym razie będę się...
<laughs>
W każdym razie, no...
A, żegnać, cześć!
Tak, nara.